Witam serdecznie mieszkańców Mysłowic i okolic. Witam zainteresowanych szeroko pojętym bezpieczeństwem, bezpieczeństwem naszych mieszkańców. Dzisiaj poruszymy tylko jeden temat. Temat odpadów niebezpiecznych, które zostały zdeponowane na dzielnicy, w dzielnicy Brzezinka w Mysłowicach. Jest to osiem tysięcy ton trucizn, które jesteśmy zmuszeni wywieźć z Mysłowic, a koszty są horrendalne. Jest to największa bomba ekologiczna w Polsce, jeżeli chodzi o centra wielkich miast. Nigdzie, w żadnym mieście w naszym kraju nie ma tak wielkiego składowiska w pobliżu domostw, szkół, przedszkoli czy ośrodków kultury, tak jak to się stało w Mysłowicach. Dzisiejszy dzień można uznać za jeden z najsmutniejszych i najczarniejszych dni w historii Mysłowic. Błąd, który popełnili urzędnicy w dwa tysiące osiemnastym roku, błąd, który popełnili również samorządowcy, którzy zarządzali naszym miastem, będzie nas kosztował dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych. dziewięćdziesiąt cztery miliony, które mogli, moglibyśmy wydać na remonty szkół, na remonty przedszkoli, ulic, chodników czy kamienic komunalnych. Opłaty za wywóz odpadów chemicznych, chemikaliów, które zostały złożone w dzielnicy Brzezinka, przyniesie opłakane skutki w budżecie miasta na przestrzeni najbliższych, najbliższych lat. Nie tylko miesięcy, ale lat, ponieważ kwota, którą my musimy zorganizować jako miasto, to jest pięćdziesiąt milionów złotych. czterdzieści cztery miliony otrzymaliśmy wsparcia rządowego. Wsparcie zostało przekazane w ubiegłym roku i jest już wprowadzone do budżetu miasta. Teraz kolejne pięćdziesiąt milionów będziemy musieli zorganizować jako samorząd i to jest wręcz karkołomne działanie. Będziemy musieli wspólnie pochylić się nad tym radni, prezydent, urzędnicy oraz przedstawiciele rządu, którzy nadal wspierają nasze miasto, jeżeli chodzi o wychodzenie z długów i z zapaści ekonomicznej bądź organizacyjnej. Najgorsze jest to, że osoby, które przywiozły odpady niebezpieczne do Mysłowic, są w odosobnieniu, są w areszcie, nie można z nich ściągnąć na dzień dzisiejszy żadnych pieniędzy, a urzędnicy oraz samorządowcy, którzy doprowadzili do tej katastrofalnej sytuacji, czują się bezkarni, są bezkarni i nie poczuwają się nawet do odpowiedzialności za swoje czyny. Ja sobie pozwoliłem tutaj zrobić kilka notatek, aby przedstawić Państwu, jakie przed nami wyzwania i jakie pieniądze, skąd, jak, jakie pieniądze musimy zorganizować i skąd te pieniądze możemy pozyskać.
Ofiarami tak naprawdę tej grupy przestępczej, która na terenie całego kraju składowała odpady niebezpieczne, są dzisiaj nasi mieszkańcy, czyli mysłowiczanie, którzy ze swoich podatków będą musieli pokryć koszty utylizacji tych trucizn i tutaj też ofiarą jest Skarb Państwa, który będzie na to przedsięwzięcie wykładał ogromne miliony. Wielokrotnie informowałem Was, że na terenie Brzezinki, przy ulicy Brzezińskiej pięćdziesiąt, znajduje się około ośmiu tysięcy ton, ośmiu tysięcy ton odpadów niebezpiecznych. Co tam jest? Do dzisiaj nikt tego nie stwierdził. Wiemy, że w tych pojemnikach, które są na zewnątrz, które mogliśmy sprawdzić, bądź które pękły i wylewały się te substancje, to są żrące substancje, rozpuszczalniki, to są takie substancje, które są bardzo szkodliwe dla ludzkiego zdrowia. My staramy się od dwóch lat, aby zakończyć proces wyłonienia wykonawcy na wywóz odpadów i dzisiaj otworzyliśmy oferty, w sumie ofertę, bo tylko jedna była złożona zgodnie z obowiązującym prawem i ta oferta opiewa na kwotę, teraz posłuchajcie Państwo, bo to, to jest prawda, o czym mówię, to jest kwota dziewięćdziesięciu, już tutaj gdzieś mam, dziewięćdziesiąt trzy miliony, dokładnie dziewięćdziesiąt trzy miliony dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Jest to złożona oferta i jest to wręcz astronomiczna kwota, jeżeli chodzi o nasze możliwości. Tak jak powiedziałem, dziewięćdziesiąt trzy miliony dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy. W budżecie miasta mamy zabezpieczone czterdzieści cztery miliony sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy i jest to czterdzieści siedem przecinek pięćdziesiąt pięć procent całości. Jest to dotacja rządowa. Jest to rządowe wsparcie, jakie otrzymaliśmy w ubiegłym roku. Tutaj wspierał nas pan premier Mateusz Morawiecki, pan wojewoda śląski Jarosław Wieczorek oraz ministrowie Michał Wójcik, Jacek Ozdoba i Paweł Jabłoński. Ci panowie pomagali miastu w zdobyciu pieniędzy na utylizację odpadów i osobiście tutaj przybyli, aby zobaczyć, jak wygląda składowisko odpadów niebezpiecznych w Brzezince. Z przerażeniem spoglądali na to miejsce, tak jak z przerażeniem spoglądają mieszkańcy Brzezinki. I teraz tak, w budżecie miasta, trzeba sobie też powiedzieć jasno, nie mamy pieniędzy, jeżeli chodzi o wspomniane pięćdziesiąt milionów złotych, które musimy zorganizować i to w najbliższym czasie.
Mamy jedynie rządowe wsparcie o wartości, o której mówiłem, czterdziestu czterech milionów z hakiem. I teraz mamy kilka wariantów, aby zdobyć pięćdziesiąt milionów złotych. Od kilku miesięcy pracujemy nad pewnymi rozwiązaniami, ale tak naprawdę dzisiaj po otwarciu ofert mogliśmy dopiero podjąć rzeczowe decyzje. Możemy wystąpić do rządu o kolejne finansowe wsparcie. Musimy poinformować o tym pana wojewodę śląskiego, więc jutro rozpoczynają się rozmowy, bardzo ważne rozmowy dotyczące przyszłości naszego miasta. Do piętnastu procent z kwoty niemal dziewięćdziesięciu czterech milionów złotych, do piętnastu procent całej tej kwoty możemy pozyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach w formie dotacji celowej na to zadanie. Jest to kwota czternastu milionów dziewięćdziesięciu czterech tysięcy złotych. Kolejne pieniądze, które musielibyśmy zorganizować, to trzydzieści pięć milionów sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Gdybyśmy uzyskali te piętnaście procent z W F O S U, to wtedy tylko nie pięćdziesiąt, ale już tylko trzydzieści pięć milionów sto dziewięćdziesiąt tysięcy będziemy musieli zorganizować w formie albo pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, albo pożyczki z banku komercyjnego, albo emisji obligacji. I teraz spójrzcie Państwo. Tak ogromne pieniądze, gdybyśmy włożyli jako wkłady własne w pozyskanie kolejnych pieniędzy ze środków zewnętrznych, ministerialnych czy unijnych, nasze miasto w najbliższych latach mogłoby wyremontować wszystkie placówki oświatowe, kultury i sportu. Moglibyśmy przebudować kilka dróg, takich jak Plebiscytowa, Kościelniaka czy ulica Długa, Armii Krajowej Prusa, które nam się rozpadają. A tak będziemy musieli albo zaciągnąć ogromne kredyty, żeby spłacić wręcz głupotę i nieodpowiedzialność moich poprzedników. Nie będziemy mogli inwestować i tylko te pieniądze, które otrzymaliśmy w ostatnich dwóch latach z rządu, będziemy mogli przekazać na inwestycje takie jak Park Zamkowy, przebudowa torowisk, która rozpoczyna się za kilka tygodni, takie jak drogi rowerowe czy przebudowa dworca przejścia podziemnego pod dworcem P K P. <clears throat> Chciałbym też odpowiedzieć na kilka pytań związanych z tymi odpadami. Pytacie, oskarżacie czasami na forach internetowych. Ja wiem, że to są duże emocje, ale posłuchajcie, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. I odpowiedzi na te pytania brzmią następująco. Pytaliście, jaka kwota jest brakująca. Przekazałem Wam przed chwileczką pięćdziesiąt milionów złotych, czterdzieści cztery miliony mamy z zewnątrz. <clears throat> Mieszkańcy chcą wiedzieć o wszystkich szczegółach sprawy, więc po kolei. <clears throat> Pytaliście, kto wydał zezwolenie na składowanie tych odpadów niebezpiecznych na Brzezince, więc odpowiadam. Zezwolenie na zbieranie, zbieranie odpadów niebezpiecznych wydane zostało w maju dwa tysiące osiemnastego roku, czyli tuż przed wyborami. Termin bardzo ciekawy. Prezydentem miasta był wtedy pan Edward Lasok i to jego służby, czyli Ochrona Środowiska, Wydział Ochrony Środowiska, którego szefem był pan Andrzej Holecki, ten wydział wydał wszystkie stosowne zgody na składowanie tych odpadów. Co jest najciekawsze, były naczelnik, pan Andrzej Holecki, jest dzisiaj zastępcą w Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska w Katowicach. Niektórzy ludzie piszą, że to skandal, też tak uważam, ale takie mamy prawo i tak musimy w tym prawie się poruszać. Zastępcami pana Edwarda Lasoka w czasie wydawania decyzji administracyjnej był pan Grzegorz Brzoska i pan Bartłomiej Gruchlik. Więc te cztery osoby powinny czuć się odpowiedzialne za wydaną decyzję administracyjną i tak jak powiedziałem wcześniej, żadna z nich nie poczuwa się do winy. Żadna z tych osób nie przyszła do mnie, nie przyszła do moich zastępców, do nowego szefa Wydziału Ochrony Środowiska, żeby zaproponować pomoc w zorganizowaniu pieniędzy na wywóz odpadów. Nikt z nich nie przyszedł zapytać, czy nie mogą pomóc organizacyjnie. Nikt z nich nie zapytał, czy nie może pomóc prawnie, przekazać informacje, jak możemy się pozbyć tych wszystkich trucizn i jak doprowadzić do tego, żeby mieszkańcy Brzezinki żyli spokojnie i bezpiecznie. Więc odpowiedzi są jednoznaczne. Cztery osoby, które były decydentami w tamtym czasie, mogą czuć się odpowiedzialne. W tym temacie prowadzone jest postępowanie wyjaśniające w prokuraturze w Częstochowie i w Katowicach. Częstochowska prokuratura i katowicka prowadzi postępowanie. Zarzuty zostały postawione grupie przestępczej, która zwoziła te odpady na terenie nie tylko całego Śląska, ale i kraju. Jest również postępowanie prowadzone pod kątem takim, czy decyzje administracyjne w Mysłowicach były wydawane w sposób właściwy i zgodny z prawem. Ja wysłałem zapytanie do prokuratury, czekam na odpowiedź, czekam na odpowiedź, czy decydenci ówcześni będą odpowiadali również karnie za swoje czyny.
Od samego początku zbieranie odpadów, od samego początku, czyli od maja dwa tysiące osiemnastego roku, zbieranie odpadów na Brzezince odbywało się w konflikcie z obowiązującymi przepisami prawa. I tak, mausery, czyli te duże pojemniki, nie były odpowiednio opisane i oznaczone. My do dzisiaj nie wiemy, co w nich się znajduje. Pojemniki były uszkodzone, nieszczelne, co chwilę dochodzi do wycieków substancji, które tam się znajdują. Pojemniki były postawione na nieutwardzonym gruncie, czego nie wolno robić, ponieważ przenikające do gleby chemikalia trują całe otoczenie. Trują sąsiadów, trują wszystkich, którzy są wokoło. Pojemniki były układane jeden na drugim, nawet pięć jeden na drugim, co jest niedopuszczalnym. W tej chwili one pękają, przewracają się, nie można nawet wejść na teren, żeby sprawdzić, czy dochodzi do wycieków w środku tego składowiska. Nikt nie próbuje tam nawet wchodzić, bo, ponieważ grozi to tym, że zostanie przywalony tymi chemikaliami. Kolejna rzecz, pojazdy, które dostarczały odpady, nie spełniały ustawowych norm związanych z bezpieczeństwem, jeżeli chodzi o transport lądowy, odpadów niebezpiecznych dla środowiska. I tak szczerze mówiąc, dopiero jak zostałem prezydentem, czyli dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące osiemnastego roku po moim ślubowaniu, podjąłem natychmiastową wręcz decyzję o zabezpieczeniu dojazdu przez Straż Miejską. Postawiliśmy tam kamery i nagrywaliśmy każdy pojazd, który został, który tam przyjeżdżał i próbował zostawić odpady. Tym samym spłoszyliśmy tych bandytów, którzy to dowozili. Oni tu przychodzili i do urzędu, i mieli spotkanie z naczelnikiem Wydziału Bezpieczeństwa Publicznego. Próbowali wywierać wręcz wpływ swoim zachowaniem na nas. Nie udało im się to. Organy ścigania w międzyczasie aresztowali, aresztowały tą grupę przestępczą. Było to też widoczne, jeżeli chodzi o medialny przekaz. Telewizja, prasa podawała o tym, że ludzie, którzy w Mysłowicach zostawili odpady, w Częstochowie i w innych jeszcze miejscach, zostali aresztowani. Kolejna informacja, o którą pytacie, to co zrobił Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska. Gdy zostałem prezydentem, pomagał nam, ale wcześniej, gdy Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska już został poinformowany, że dzieją się niepokojące rzeczy, Wojewódzki Inspektorat nie podjął decyzji jednoznacznej zakazującej zbierania tam odpadów i to był ten czas, kiedy powstała największa w Polsce, yy, można powiedzieć, bomba ekologiczna w centrach miast. Yy, dzisiaj spijamy śmietankę za brak decyzji, które mogły być podjęte w tamtym czasie.
Tutaj jeszcze pytacie, kto jest właścicielem terenu. Właścicielem terenu przy Brzezińskiej to spółka MedBiz. Jest to spółka z Mysłowic i spółce Mundo Trade z Dąbrowy Górniczej yy, wydzierżawiła ten teren i spółka Mundo Trade zwoziła te niebezpieczne trucizny. Yy, Jutro w Mysłowicach odbywa się posiedzenie Komisji Finansów, Komisji Radnych Rady Miasta Mysłowice. Dzisiaj złożyłem na ręce radnych prośbę, aby tematykę jutrzejszego posiedzenia poszerzyć jeszcze o sprawę związaną z odpadami niebezpiecznymi z Brzezinki, dlatego że będziemy musieli w najbliższych dniach podejmować bardzo karkołomne decyzje, decyzje finansowe związane ze zgromadzeniem środków finansowych jako wkład miasta. Będziemy podejmowali takie decyzje, zobaczymy, co z nich wyniknie. Będę Was też na bieżąco o tym informował. W internecie pojawia się wiele, bardzo wiele fałszywych informacji. Podejrzewam, żeby zamydlić temat na temat wydanych decyzji administracyjnych w dwa tysiące osiemnastym roku dotyczących składowania tych odpadów. I chcę tu powiedzieć jednoznacznie, radni miejscy nie mieli żadnej wiedzy o tym, że pan Lasok i jego pracownicy urzędu wydali decyzję administracyjną na składowanie, zbieranie tych odpadów na terenie Brzezinki. Te decyzje były, ja je nazywam zakulisowymi. Nikt o niczym nie wiedział. Ja dowiadywałem się pokątnie, że potężna ilość samochodów ciężarowych zwozi trucizny na Brzezinkę. Gdyby były podejmowane szybkie, szybkie decyzje, gdyby były postawione kamery, jak ja postawiłem w późniejszym czasie, na terenie drogi dojazdowej, wiedzielibyśmy, kto wozi, jakimi samochodami i czy ludzie, którzy je wożą, mają wszystkie uprawnienia. My, gdy zaczęliśmy sprawdzać, nie było uprawnień, samochody były nieprzystosowane, więc tak jak powiedziałem, bandyci zostali spłoszeni i przestali już dowozić, bo chcieli jeszcze dorzucić, podejrzewam, parę tysięcy ton w to miejsce. Chciałbym też powiedzieć, że przez ostatnie dwa lata nikt z tych, którzy doprowadzili do tej katastrofy ekologicznej, nie przyszedł tutaj do gabinetu, nie przyszedł do gabinetu zastępców czy szefowej ochrony środowiska, nie przyszedł z pomocą. Zostaliśmy sami i gdyby nie pomoc rządu, trzech ministrów i premiera, dzisiaj nie mielibyśmy żadnych pieniędzy i z tymi truciznami musielibyśmy żyć i zastanawiać się, jak je wywieźć za własne pieniądze w stu procentach, opłacając cały wywóz i utylizację. Także nie patrząc na politykę, nie patrząc na to, co się dzieje w kraju, wielki szacunek do tych ludzi, którzy pomagają Mysłowicom. Mam nadzieję, że już niebawem skończy się nasza gehenna i wywieziemy te trucizny.
Rozmawiałem z kilkoma radnymi, którzy chcą, aby Rada Miasta zaapelowała do organów ścigania o zabezpieczenie majątków pana prezydenta Edwarda Lasoka, dwóch jego zastępców i byłego naczelnika ochrony środowiska na poczet przyszłych kar, ponieważ straty Skarbu Państwa, skarbu, skarbu gminy, nas, naszych wszystkich mieszkańców to dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych, co najmniej dziewięćdziesiąt cztery miliony, ponieważ nie wiemy, co tam się znajduje, ile tego jest, bo szacunkowe wartości to osiem tysięcy ton. My nie wiemy tak naprawdę, ile jest tych wszystkich mauzerów, co w nich się znajduje i czy odpady, które są w środku, nie są odpadami, które jeszcze bardziej nas zniszczą finansowo. Więc tu, jeżeli chodzi o planowanie, wszystko co najgorsze jeszcze przed nami. Na koniec, bo nie, po, nie będę poruszał dzisiaj żadnych innych tematów, chciałbym, żeby mieszkańcy pełną informację otrzymali ode mnie, co nas czeka w najbliższych dniach i mam nadzieję, że moje słowa były na tyle y, jasne, że jesteście w stanie y, zrozumieć, jak wielki problem przed nami, jak wielkie pieniądze musimy wydać. Mam nadzieję, że pytania, które będziecie zadawali pod materiałem, który dzisiaj będzie w formie na żywo, będę mógł Wam jeszcze poodpowiadać. Na koniec właśnie chciałem jeszcze podziękować panu premierowi, ministrom i panu wojewodzie za to, że przekazali do miasta czterdzieści cztery miliony sześćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Jest to ogromna pomoc. Nikt z innych prezydentów nie otrzymał takiego wsparcia, więc ja z wielkim ukłonem pragnę podziękować za kolejne wsparcie, ogromne wsparcie finansowe dla miasta. Do sprawy trucizn będziemy wracali niebawem. Ja za kilka dni na pewno jeszcze raz przekażę Wam pełną informację, co ustaliliśmy z Radą Miasta, jakie będą nasze dalsze decyzje i być może będę mógł już powiedzieć o harmonogramie wywozu tych trucizn, które zalegają na Brzezince. A dzisiaj pozdrawiam Was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia.